Dzień dobry. Nazywam się Marta Duszyńska i chciałabym opowiedzieć jeszcze dzisiaj o jednym ustawieniu, a konkretnie wglądzie, które z niego popłynął, ponieważ uważam, że jest to coś bardzo ważnego dla każdego człowieka. Myślę, że nazwę ten filmik Zdradzić siebie, żeby przynależeć. Zdradzić siebie, żeby nie zabili śmiechem. W tym ustawieniu pokazał się przodek jednej z osoby ustawiającej, który to przodek pokazało się, że po prostu zakochał się w dziewczynie, która była prostytutką. I z jakiegoś powodu, czy on tego nie widział, czy on nie chciał w to wierzyć, czy on o tym nie wiedział, ale inni wiedzieli i to widzieli. I pokazało się, że po prostu on naprawdę zakochał się w tej kobiecie, miał szczere, czyste intencje, miał nadzieję, że uciekną razem na koniec świata, że będą żyli razem długo i szczęśliwie. No, takie miał wizję. Natomiast jego koledzy, to się pokazała jakaś społeczność, która na to patrzyła, powiedzmy jakaś tam wieś, czy jakaś tam społeczność. Jego koledzy wiedzieli o tym, czym ona się zajmuje, widzieli, jaka ona jest i po prostu śmiech w polu, który się pojawił wtedy, to było coś niesamowitego. To było tak mocne, że śmiało się kilka osób, łącznie ze mną, jak byłam też w tej reprezentacji tego co tam się, tych energii, że to było aż ciężkie do wytrzymania fizycznie. I teraz, co się pokazało, że tym chłopakiem dalej się stało, bo to jakiś był młody chłopak, że to, jak ludzie zareagowali na to, to z jakim on się spotkał wyśmianiem, z jakim upokorzeniem, z jakim wyszydzeniem na wskroś, i to było przez bardzo wiele ludzi, to on całkowicie wyparł się tej miłości. On się wyparł tej dziewczyny, zaczął też ją obrzucać wyzwiskami. On w ogóle jakby to, co było w nim, te uczucia, też podeptał, zaprzeczył im, sam się z siebie wyśmiewał, też był obraźliwy w stosunku tej dziewczyny. W ogóle było później jakby w tym ustawieniu pokazywało się, że on jakby wybrał tych kolegów, że on siedział z nimi, że pił z nimi alkohol, że czasami pieprz zaczynał z siebie żartować, jak już nie było o czym gadać, to znowu wywlekał ten temat, znowu z tego szydził, z samego siebie, jaki to był głupi, z tej dziewczyny w ogóle ją jeszcze demonizował, jeszcze bardziej, jeszcze w gorszym świetle ją przedstawiał, jeszcze po prostu dodawał takiej, jeszcze takiej jakby obrzydliwości całej tej sytuacji. I tak trwało to latami. I w tym właśnie ustawieniu pokazywało się, że ten człowiek Tak bardzo zaprzeczył sobie, jakby w obawie przed odrzuceniem, przed wykluczeniem, przez swoich tych, że tak powiem, pseudokolegów, bo to za koledzy, którzy nie potrafią mu współczuć na przykład, nie? Że zakochał się w osobie, z którą nie da się stworzyć związku, która na ten związek nie rokuje, którego nie wybiera, która, że tak powiem, nie jest chętna rzucić swojego zawodu takiego specyficznego, jaki jest. Zamiast mu współczuć, pomóc mu przez to doświadczenie przejść, wypłakać się, po prostu być przy nim, towarzyszyć mu, to oni swoim zachowaniem sprawili, że on po prostu poczuł, że jego życie jest zagrożone. Dlatego powiedziałam, że zabić śmiechem to było tak mocne, że on po prostu poczuł, że jego byt, jeżeli on się zupełnie nie wyprze tego, co czuł, tego, co przeżył, jaka jest jego prawda, to że on po prostu zginie. On po prostu czuł strach o życie w tej społeczności, w której funkcjonował i mieszkał. I opowiadam to dlatego, żeby każdy popatrzył sobie, jak często każdy z nas być może czasami zdradza siebie. Jak czasami, żeby właśnie nie zostać skrytykowanym, żeby jakoś się nie skompromitować, żeby ktoś sobie o czymś nie pomyślał, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w jakiejś grupie, jeżeli jesteśmy sami w jakiejś innej większości, która myśli inaczej, czuje inaczej. Czasami takiej, która ma w ogóle inne poglądy albo jest zupełnie pozbawiona wrażliwości. Jak czasami sami wręcz zaprzeczamy temu, co sami czujemy i wiemy, że chcąc się dostosować, chcąc być bezpiecznym w danej społeczności, w jakiejś grupie, zaprzeczamy sobie. U tamtego człowieka to poszło tak daleko, że on powiedział, że nawet poznał jakąś kobietę, dobrą kobietę, z którą była szansa na dobry związek, ale on już był tak wewnętrznie zniszczony, on tak siebie zakłamał, on tak się ubrudził tą pogardą, tym szydzeniem, tym wyśmiewaniem od tych innych swoich kolegów, że powiedział sam, że tej kobiety nie był w stanie w ogóle docenić, że on już sam nie był w stanie jakby rozpoznać, co czuje do niej. On sam od razu jakoś nią wzgardził, on sam ją wrzucił do worka, że wszystkie kobiety to pip, wiadomo co, i po prostu nawet jakby nie zobaczył jej. Że już był tak przekręcony wewnętrznie, tak wywrócony na drugą stronę, tak zaprzeczony sobie, tak odwrócony z tym, z czym się identyfikuje w stosunku do prawdziwego siebie, tak samego siebie tam głęboko zakopał i zatracił, że nie był w stanie ani zobaczyć tej dziewczyny, która trafiła się w jego życiu, a nie był w stanie rozpoznać swoich uczuć i tak naprawdę zobaczyć siebie w tej kolejnej relacji.
I to było takie niesamowicie smutne, to co się pokazało w tym ustawieniu, ale właśnie opowiadam o tym, bo ja myślę, że na jakimś etapie życia wielu z nas, jak nie każdemu, zdarza się na przykład pod wpływem jakiejś presji grupy zaprzeczyć sobie. I czasami to nawet dotyczy takich najbardziej naszych szlachetnych cech, że kiedy grupa jest taką swołoczą, taką dziczą, że kiedy grupa jest agresywna, że kiedy grupa należy do młodzieży, gdzie każdy musi być cool, gdzie każdy udaje, że nic go nie zabolało, że wyzwiska są dla nich okej, że obrażanie jest okej, a wygrywa ten, kto bardziej kogoś obrazi, a jego samego to w ogóle nie zabolało, to wówczas zatracamy gdzieś siebie. Tego prawdziwego siebie, prawdziwą siebie gdzieś chowamy w piwnicy. Dla tych nas nie ma miejsca w danej społeczności, nie ma miejsca dla naszych przeżyć prawdziwych, nie ma miejsca dla naszej wrażliwości, dla naszego serca, dla naszej czystości, nie ma miejsca dla naszego bólu. Nie ma miejsca dla poczucia zdradzenia. Nikt nie chce wtedy już widzieć na przykład, że ktoś został zdradzony w jakiś sposób, oszukany, zraniony, ponieważ ta grupa wyklucza w ogóle te uczucia w sobie. Nikt nie chce widzieć, że sam też był kiedyś zraniony, że sam też był wykluczony, że sam był odrzucony, porzucony przez najbliższe osoby, że sam został oszukany, okłamany, że też poczuł się jak frajer, jak głupek, że może myślał, że jest jedyny taki głupi na całym świecie. Może tak mu inni powiedzieli, może takie mu dali odczucie, ale kiedy jesteśmy w grupie ludzi, którzy tak wypierają ten swój ból o różnym zabarwieniu, to wtedy w ogóle nie ma na niego miejsca. Wtedy nie ma w ogóle miejsca na to, żeby o tym mówić. Wtedy jest tylko takie skamienienie zewnętrzne, założenie pancerza i taki śmiech, po prostu śmiech, który ten ból, który jest autentyczny, żywy, tą krwawiącą ranę, nie ma w ogóle miejsca, tylko trzeba ją zabić śmiechem po prostu. Zabić śmiechem, wsadzić do jakiejś takiej trumny energetycznej, zabić ją mocno. To jest najbardziej ukrywany sekret. To jest coś, to jest najgorsza tajemnica. Tego w ogóle nie wolno nigdzie wywlekać. Każdy, kto przyjdzie i powie, że jego coś zabolało, że go coś zraniło, że poczuł, że się zakochał, że kochał w ogóle, że kochał swoją kobietę. To jest po prostu do zniszczenia, jest do zabicia śmiechem, jest do wyszydzenia, wykluczenia. Staram się stać pośmiewiskiem i koniec.
Popatrzcie sobie w swoim życiu, w swoim otoczeniu, wśród bliskich, przyjaciół, znajomych, ile miłości zostało zmarnowanych, ile miłości zostało właśnie zabitych poprzez na przykład śmiech innych. Kiedy ktoś przyprowadził chłopaka do domu, czy dziewczynę i ktoś ją wyśmiał, bo ona jest nie taka, bo ona jest może brzydka czyimś zdaniem, bo ona ma krótkie nogi, albo krzywe nogi, albo ma jakiś tam nos, albo ma kurzajkę, albo jest za głupia, albo nie skończyła uczelni, albo pochodzi nie z takiej rodziny, albo nawet nie o nią chodzi, tylko jej ojciec kiedyś coś tam zrobił i ona automatycznie ma być skreślona. I w tym ustawieniu się pokazało, a nie tylko w tym, takich ustawień prowadziłam wiele, kiedy pokazało się, jak potężny jest wpływ właśnie społeczności, która wypierając się swojego własnego bólu, swoich paskudnych cech, swojego syfu i swoich zranień, ale też swojej wrażliwości, potrzebie miłości, szukania miłości, zdolności w ogóle do miłości, wyszydza to, staje się cyniczna i w tym momencie atakuje każdego, kto odważa się, chociażby początkowo coś zrobić inaczej, coś pokazać inaczej i żyć inaczej. Zobaczcie, ile pasji, ile talentów zostało zmarnowanych, zablokowanych, po prostu ukamienowanych i zlinczowanych na starcie, bo ludzie na przykład chcieli, nie wiem, mężczyzna chciał malować, albo pisać wiersze, albo coś zupełnie innego. Coś, co w danych czasach, w danej społeczności, w danej ciasnej, tępej, ślepej, nawet nie chcę powiedzieć wsi, bo miasto wcale nie jest mądrzejsze, ale że tej społeczności nie było na to miejsca, że tam było to wykluczone, estetyka, lekkość, efemeryczność, że tak powiem, wysokie wibracje, delikatność, łagodność, to wszystko jest do wyśmiania. W jednym z ustawień w ogóle pokazało się też, jeszcze w innym, że w jakiejś tam linii kobiecej od dawna w ogóle żadna matka nie była zdolna do tego, żeby kochać swoje dzieci, kochać swoje córki, przekazać im to, że nie dostawały te córki na przykład fizycznej bliskości, że nie były przytulane, że nie były głaskane, że nie były kołysane, że nie było tej bliskości matki, nie było tej łagodności, ciepła i bliskości. I one wtedy po prostu, tak to się dzieje z dziećmi, kiedy nie mają tej miłości, takiej bliskości, one jakby stygną, kamienieją, sztywnieją, tracą taką wrażliwość ciała, mają takie jakby to ciało takie, Jakby po znieczuleniu. Takie trochę takie półmartwe, takie nieczujące. I pokazało się tam, że kiedy wzięłam w reprezentacji ostatnią kobietę z rodu, która potrafiła kochać swoje dziecko, to ta reprezentantka patrzyła na nią nieufnie, delikatnie mówiąc, szydząco, że co to w ogóle jest, to w ogóle to jest coś nieprawdziwego, to ona w to nie uwierzy, że widać było, w jakiej ta dziewczyna jest po prostu takiej paranoi, nie? Że ona nie jest w stanie uwierzyć, że jest na świecie miłość, że jest w ogóle ktoś, kto potrafi kochać, że jest coś w ogóle autentycznego, że to jest w ogóle możliwe, że ktoś taki się pokazuje, to ktoś, kto tego nigdy nie dostał, on wietrzy podstęp. On wietrzy, że tutaj ktoś go próbuje oszukać i on się nie da oszukać. Że wydaje mu się, że on wszystko zna. Że nie dostał miłości, że był otoczony przez zimnych ludzi, wulgarnych ludzi, nieczujących ludzi, bezwzględnych ludzi, wrachowanych, którzy sami oszukują, kłamią, którzy są tacy nieugięci, po prostu za jeden grosz to zabiją, wdrapią oczy. Jeżeli był wychowany w takiej drapieżności, to kiedy zobaczy miłość, to jej nie rozpozna i w nią nie uwierzy. I to jest tragedia tego po prostu, co się tam pokazało. Że właśnie kiedy pokazała się ta kobieta, która potrafi kochać, o której właśnie czuć taki spokój, poczucie bezpieczeństwo, tą łagodność, tą życzliwą obecność, w której można by było się rozluźnić, wypłakać, opowiedzieć swoje historie. Właśnie opowiedzieć o takich historiach, jak ten chłopak miał z tą prostytutką, to się zakochał. Opowiedzieć o jakimś życiowym niefarcie, o swojej naiwności, o tym, co się myślało, na co się miało nadzieję, o swoich marzeniach. To ona to zrozumie, ona to wesprze, ona da to swoje ramię, żeby się wypłakać. Ale że ludzie, którzy tego nie dostali, którzy tego nie widzieli, którzy nie obserwowali tego od dziecka, którzy dorośli w takiej znieczulicy, kiedy to widzą, to patrzą na to i uważają, i mają to coś za oszusta, za kłamcę, za jakiegoś hochsztaplera, za wyłudzacza. I to chciałam opowiedzieć, żebyśmy zobaczyli, może każdy z nas, jeżeli ktoś rzeczywiście chce, wśród jakich ludzi się obraca, co przy tych ludziach jest dla niego możliwe. Żeby ktoś zobaczył, kto chce i popatrzył na swoich kolegów, przyjaciół, na to, komu się podporządkowuje, Co to są za ludzie? Jakie oni wyznają wartości? Jakie wartości? Jacy oni naprawdę są? Czy oni są prawdziwi? Czy oni mają kontakt z własnym bólem? Czy przy nich ja mogę mieć miejsce na swój ból? Czy ja mogę przy tych ludziach rozpakować się z moich tajemnic? Czy ja mogę opowiedzieć o tym, jak się w życiu sfrajerowałam, jak zrobiłam z siebie kretynkę, jaka byłam naiwna, na co miałam nadzieję, jak bardzo pomyliłam się, jak bardzo chciałam widzieć coś, gdzie tego nie było. Czy ja mogę przy tych ludziach szczerze o tym opowiedzieć? Czy ja tam mogę się popłakać nad tym, jak mnie zabolało to rozczarowanie? Czy oni też coś takiego u siebie kiedykolwiek zobaczyli? Czy są gotowi to zobaczyć? Czy oni w ogóle chcą cokolwiek zobaczyć? Czy w tych ludziach, przy których się obracam, którym być może ktoś się właśnie podporządkowuje, przy których ukrywa jakiś swój kawałek, przy których ukrywa swoją wrażliwość, przy których ukrywa swoją miłość, co to w ogóle są za koledzy? Czy to są w ogóle bliscy ludzie? Czy to są ludzie, z którymi w ogóle warto się zadawać? Czy warto dla kogoś takiego, takich wraków uczuciowych, takich wraków ludzkich, a też wraków nawet to nie byłoby takie złe, ale tych agresywnych, szydzących, cynicznych, niszczących wraków, warto zaprzedawać, zdradzać siebie. I jeżeli zdradzimy siebie, jeżeli zdradzimy swoją miłość, jeżeli zdradzimy swoją wrażliwość, jeżeli zdradzimy swoje wartości, jeżeli zdradzimy swoją prawdę, to co nam pozostanie? Kim my będziemy? Ja oczywiście uważam, że zawsze warto stawiać na pierwszym miejscu siebie i swoją prawdę. I warto o tym mówić. Oczywiście warto też patrzeć na to komu, bo jeżeli mamy otworzyć serce, a ktoś, nie wiem, napnie łuk i w nie strzeli strzałą i przebije, albo wbije nóż, bo też się pokazywało to na wczorajszym warsztacie, to właśnie wbijanie noża w serce, to oczywiście jest to głupota i to jest naiwność. Ale to nie znaczy, że my popełniliśmy błąd czując, kochając, wierząc, mając marzenia, wartości, chcąc żyć czysto, w łagodności, zgodnie z własną godnością. To świadczy o tym, kto nam nóż wbił w serce. Więc trzeba sobie ten nóż wyciągnąć, wylizać rany i wyciągnąć z tego naukę, żeby na przyszłość nie odsłaniać serca swoich najintymniejszych miejsc, najdelikatniejszych miejsc, najbardziej wrażliwych miejsc, najcenniejszych miejsc przed kimś, kto absolutnie na to nie zasługuje.
Być może w ogóle nie warto utrzymywać kontaktu z kimś, przed kim nie można się otworzyć, lub kiedy przed kimś się otworzymy, zostaniemy zaatakowani, obrażeni, poniżeni, wyszydzeni. Po co nam tacy znajomi? To są pseudoprzyjaciele, to są ukryci wrogowie, to są wrogowie naszego serca, to są wrogowie naszej duszy, to są wrogowie naszej wrażliwości i to są wrogowie tego, czego my potrzebujemy do szczęścia. To są wrogowie tego, czego my potrzebujemy do spełnienia. Bo miłość i spełnienie znajduje się tylko w zgodzie ze sobą i zgodnie z prawdą. Jeżeli naszą prawdą musimy przy kimś pogrzebać, to jesteśmy na drodze do frustracji, wściekłości, zgryźliwości, wredoty, też szydery, cynizmu, niespełnienia i coraz głębszego pogrążenia się w tym. Także to chciałam powiedzieć. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia kolejnym razem.